Cześć! Dzisiaj kolejny dzień wyzwania. Dzisiaj wykonamy trening z obciążeniem. Pamiętaj jednak, że całość możesz wykonać z ciężarem własnego ciała lub po prostu wziąć 1,5-litrową butelkę wody mineralnej i przyłączyć się do nas. Ok, zaczynamy. Ciężarek trzymamy blisko klatki piersiowej, ściągnij łopatki, napnij brzuch, głęboki wdech i przenosimy prawą nogę do przodu. Uwaga, hop, wypchnij obciążenie. 15 razy. Hop. Dobrze. Super. Trzymaj, trzymaj brzuch napięty cały czas. 10, 9. Palce stóp do przodu, brzuch napięty. 8. 5, 4, 3. Jeszcze 2. Ostatni. Pięknie. Zmieniamy stronę. Lewa noga przód, napnij brzuch. Dobrze. Trzymaj, trzymaj. Jeszcze 5. 5. 4. Dobrze. 3. Pięknie pracują nogi. 2. Pośladki, całe ciało. Jeszcze jeden raz. Dobrze. Nogi szerzej niż biodra, palce stóp na zewnątrz, ściągnij łopatki. Obciążenie kierujemy do podłogi. Hop, góra. Tylko tyle. Hop. Kieruj kolana na zewnątrz. Schodzimy biodrami nisko. Jeszcze 10 dół. Dobrze. 9. Pięknie. Jeszcze 8. Wdech i wydech. 6. 5. 4. 3. Trzymaj do końca. 2. Jeszcze jeden raz zostań w dole. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Pięty góra. Raz, dwa, trzy. Góra. Raz, dwa, trzy. Góra. Raz, dwa, trzy. Jeszcze jeden. Raz, dwa, trzy. Hop. Bardzo dobrze. Przenosimy się na matę.
Siad tyłem. Ściągnij łopatki, napnij brzuch. Jeżeli nie masz obciążenia, całość wykonujesz bez. Odłóż ciężarek, szybki ruch w drugą stronę. Hop, hop i przenosimy. Hop, hop. Ruch przede wszystkim w odcinku piersiowym. Hop, hop. Dobrze. Hop, hop. Jeszcze 10 razy. Hop, hop. Trzymaj. Super, super. Tak jest. Trzymaj brzuch. Jeszcze 8. Dobrze. 7. 6. Trzymaj do końca. 5. 4. 3. Jeszcze 2. Jeszcze 1. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Tym razem na plecy. Słuchaj, pierwsze ćwiczenie. Ugnij nogi w kolanach. 90 stopni w biodrach i w kolanach. Ćwiczenie dla początkujących. Opuszczamy palce stóp do podłogi. Raz jedna strona, raz druga strona. Osoby zaawansowane. Ciężarek w tył, noga do dołu. Na zmianę. Uwaga! 15 razy. Go! Hop! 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 Jeszcze 10. Brzuch napięty, inaczej całość przejdzie, całe obciążenie przejdzie na odcinek lędźwiowy. Jeszcze 6, 5, 4, 3, 2, jeszcze jeden. Super. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Prostuj nogi, prostujemy nogi, ciężarek nad głową. Opuszczamy na zmianę. Prawa, lewa. Osoby początkujące. Prawa, lewa. Hop, prawa, lewa. Dobrze, jeszcze trzymaj. Prawa i lewa, cały czas. 10, 9, wydech, dobrze, 8, 7, napięty brzuch cały czas. 6, 5, 4, 3, jeszcze 2, ostatni. Dobrze. Ugnij nogi w kolanach. Zostajemy na macie, kolana ugięte na szerokość bioder. Trzymaj ciężarek blisko siebie. Staraj się nie przełamywać nadgarstków. Tak? Cały czas jest linia prosta. Prosty ruch. Góra, łokcie blisko siebie i dół. Góra, łokcie blisko siebie, hop. Jeszcze 12 razy. Góra, hop i dół. Góra i dół. Jeszcze 10. Trzymaj. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, jeszcze jeden raz. Świetnie. Ok, słuchaj. Kolejne ćwiczenie. Cały czas z ciężarkiem. Bierzemy butelkę wody mineralnej lub inny ciężarek, jakikolwiek masz w domu. W tym ćwiczeniu pracuje całe ciało. Pamiętaj, aby się skupić, trzymać brzuch napięty, inaczej naprawdę będzie ciężko utrzymać równowagę. Prawa noga, przód. Trzymaj brzuch napięty, palce stóp do przodu, kolano nisko. Hop i góra. Powoli. Góra. Super. Trzymaj, trzymaj równowagę. Dobrze. 10 razy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4 razy. Jeszcze tylko 3, 2, jeszcze jeden raz. Bardzo dobrze. I jak Ci poszło? Na pewno dobrze. Zmieniamy stronę. Trzymamy ciężarek blisko siebie, napnij całe ciało. Lewa noga przód. Hop. Palce stóp do przodu. Napnij mocno brzuch. Góra. 10. Jeszcze 5. Poprawiamy. 4, 3, 2, jeszcze jeden. Bardzo dobrze. Kolejne ćwiczenie. Przechodzimy do podporu. Osoby początkujące, kolana i dłonie. Pamiętaj, dłonie zaraz pod barkiem. Napięty brzuch. Osoby początkujące, ręka, ręka. Osoby zaawansowane, prostujemy nogi w kolanach. Trzymamy pozycję deski, całe ciało jest napięte. Ręka, ręka, noga, noga, góra. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzymaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Góra. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. 5 razy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. 3 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Ostatni. Raz, dwa, trzy, cztery.
Dobrze. Brawo. Mamy to. 11. trening naszego 30-dniowego wyzwania. Pamiętaj, całość powtarzasz. Jeszcze raz, włącz swoją ulubioną muzykę i do dzieła. Do zobaczenia jutro. Buziaki, pa!